Pierwsze różane krzewy z pola trafiają do chłodni. Mają tutaj super dla siebie stworzone warunki. A to dlaczego? Dawniej większość szkółek, czy to krzewów róż, czy to drzew owocowych, czy ozdobnych, musiała dołować swoje produkty z pola w tak zwanych dołownikach, czyli pod chmurką. Nie były to warunki bardzo idealne, bo jak wiadomo, rozmarzanie, zamarzanie, operujące słońce, które pobudzało niestety pędy takiego gołego korzenia do wybijania już w czasie zimy, no i dodatkowo szkodniki, które mogły operować nam w korzeniach. Dlatego teraz róże zimują sobie naprawdę przez kilka miesięcy w super stworzonych dla nich warunkach. I Wy, zakupując sadzonki róż z gołego korzenia, czy to jesienią, czy to wiosną, miejcie również to na uwadze, by kupować je w miejscach, w których takie róże są dobrze zaopiekowane.